Hejka, myślicie, że znacie naszych nauczycieli, ale może mają inne ciekawe zainteresowania. Jeśli chcecie się dowiedzieć, to zostańcie z nami.
Give it to me like.
Stwórzmy alternatywną sytuację. Budzi się Pani w, alter, w alternatywnej przyszłości, w której zawód nauczyciela nie istnieje. W jakim miejscu byśmy Panią spotkali, w jakim zawodzie i co konkretnie by Pani tam zrobiła?
Oj, to jest trudne pytanie, bo zawsze chciałam być nauczycielką. Ale myślę sobie, że gdyby zawód nauczyciela nie istniał, to moglibyście mnie spotkać, myślę, na kolei. Zawsze myślałam sobie, że gdybym była mężczyzną, zostałabym maszynistą kolejowym. Tak myślę.
Jaką swoją jedną umiejętność lub pasję, o której uczniowie nie mają pojęcia, wykorzystałaby Pani w tej profesji?
Oj, to jest trudne, też trudne pytanie, ale umiejętność. No mam pewne umiejętności techniczne. Nie boję się technicznych rzeczy, nie boję się czegoś naprawiać, że zepsuję, czymś pokręcić i sprawdzić, jak to będzie działać. Także myślę, że moje takie techniczne umiejętności e, przydałyby się w takiej pracy.
Jaki moment z Pani młodości czy studiów, spotkanie z kimś, książka, wydarzenie, który sprawił, że Pani została nauczycielem?
Myślę, że tutaj złożyło się na to wiele elementów. Po pierwsze, yy, pochodzę z rodziny, w której było wielu nauczycieli i temat szkoły zawsze był yy, obecny w moim życiu. Yy, po drugie, yy, myślę, że jeżeli już chodzi o... No nie, nie potrafię tak.
Może ten zawód czy praca wciąż w Pani drzemie?
Ten zawód, czyli
Kolej.
kolej. Tak, myślę, że tak. Że nie marzyłam jakby o tym zawodzie, bo tak jak powiedziałam, zawsze chciałam być nauczycielką, ale gdzieś w głowie to istnieje, że mogłabym być maszynistą, prowadzić pociągi, na przykład Intercity. Myślę, że to byłoby fascynujące.
Dziękujemy.
Ja również dziękuję.
Załóżmy taką sytuację. Budzi się Pani w alternatywnej rzeczywistości, w której zawód nauczyciela nie istnieje. W jakim miejscu byśmy Panią spotkali? W jakim zawodzie i co konkretnie by Pani tam robiła?
Hmm, no byłyby dwie opcje. Albo y, miałabym swój zakład fryzjerski i byłabym fryzjerką, albo pracowałabym w banku i myślę, że tutaj może szybciej w banku byście mnie spotkali, bo zawsze y, też studiowałam matematykę finansową, więc miałam praktyki w banku, bardzo mi się to podobało, księgowanie wpłat i tak dalej, także myślę, że bardziej tu w tą stronę, a może byłabym prezesem jakiegoś Narodowego Banku Polskiego, kto wie. <laughs>
Dobrze. Jaką swoją umie- jedną umiejętność lub pasję, o której uczniowie nie mają pojęcia, wykorzystałaby Pani w tej innej profesji?
Hmm, czy to jest pasja, to nie wiem, ale y, bardzo lubię artykuły biurowe i papiernicze. Mnóstwo bym tego mogła kupować, w ogóle kolekcjonować i ustawiać sobie na biurku, otaczać się w ogóle takimi rzeczami, więc jak idę do takiego sklepu papierniczego, no to nie mogę tam iść. <laughs> Nie mogę, także myślę, że to yy, chyba to.
To jaki moment z Pani młodości czy studiów, spotkanie z kimś, książka, wydarzenie sprawił, że została Pani nauczycielką?
No słuchajcie, to jest w ogóle bardzo śmieszne, bo zostałam nauczycielem dzięki Jasiowi. <laughs> Chodził do mnie przez wakacje taki Jasiu na korepetycje. On jeszcze był wtedy, on był w szóstej klasie szkoły podstawowej, wtedy była sześcioletnia szkoła podstawowa. No i Jasiu miał na koniec tej szóstej klasy poprawkę z matematyki i z języka polskiego. No i chodził do mnie na tę korepetycję co drugi dzień z matematyki, a moja sąsiadka studiowała polonistykę, więc do niej chodził na język polski. <laughs> I całe wakacje ten Jasiu przychodził i to był taki trudny przypadek, ale bardzo, bardzo taki bystry i przebiegły. No, wykończył mnie totalnie, ale zdał tą poprawkę i tak sobie powiedziałam, kurczę, jak ten Jasiu jednak dał radę, no to może by w tą stronę jednak do tej szkoły iść. No i tak zostałam nauczycielem. No a Jasiu teraz, słuchajcie, radzi sobie w różnych dziedzinach, jakąś fundację podobno założył i wróżył przez internet i cuda nie widzę, także pozdrawiam Jasia. <laughs> No, ale to właśnie to tak Jasiu się do tego przyczynił. No zresztą od zawsze gdzieś mnie tam ciągnęło też do tego.
Czy może pa...
No, czytaj.
Czy może ten zawód czy praca wciąż w Pani drzemie?
Ten bycie tą...
Mm, ten bank?
Ten bank.
Mm, na pewno tak. Na pewno tak, chociaż y, u mnie w domu nie prowadzę żadnych finansów, bo mnie się pieniądze niestety nie trzymają, mimo tego, że chciałabym bardzo w banku pracować. Y, I lubię takie tabelki, wykresy, obliczenia, analizy, jak najbardziej. Natomiast w naszym gospodarstwie domowym to pieniądze trzyma mąż. <laughs> Jeżeli ja bym miała zarządzać budżetem, to no, no way. <laughs>
No to dziękujemy.
Proszę.
Załóżmy taką sytuację. Budzi się Pani w alternatywnej rzeczywistości, w której zawód nauczyciela nie istnieje. W jakim miejscu byśmy Panią spotkali? W jakim zawodzie i co by konkretnie Pani tam robiła?
Zdecydowanie byłabym farmerem na preriach Stanów Zjednoczonych i hodowałabym konie. Może ewentualnie jeszcze bydło, ale na pewno poruszałabym się jedynym słusznym środkiem lokomocji, czyli konno.
Jaka, jaką swoją jedną umiejętność lub pasję, o której uczniowie nie mają pojęcia, wykorzystywałaby Pani w tej swojej profesji?
Myślę, że część uczniów może ma pojęcie, ale zdecydowanie byłaby to jazda konna i zamiłowanie do koni, obecnie również osłów, więc na pewno jeszcze bym osły jak najbardziej wprowadziła w życie na dzikie prerie.
To jaki moment z Pani młodości czy studiów, spotkanie z kimś, książka, wydarzenie, które sprawił, że pomysł o byciu
Farmerem?
sprawiało, że Pani się tego nauczyła?
E, nie mam pojęcia. E, po prostu zawsze e, konie budziły we mnie jakieś e, pozytywne uczucia i zawsze chciałam być, jeździć konno. To się spełniło. No, farmerem nie jestem, ale wszystko przede mną.
Czy może ten zawód, praca wciąż w Pani drzemie?
E, myślę, że tak, bo nie wszyscy wiedzą, ale jednak mam te swoje konie. Preria e, jednak się nie ziściła, e, bo konie mam w Chybiu i osiołki również.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Załóżmy taką sytuację. Budzi się Pani w alternatywnej rzeczywistości, w której zawód nauczyciela nie istnieje. W jakim miejscu byśmy Panią spotkali, w jakim zawodzie i co konkretnie by Pani robiła?
Jakbym nie była nauczycielem, <clears throat> to pewno albo bym śpiewała, albo malowała, albo grała na fortepianie gdzieś, więc no na scenie ja na pewno byłabym jakąś gwiazdą. Co prawda nie mam jakichś szczególnych predyspozycji, ale jest taka szansa,
Jaką swoją jedną umiejętność lub pasję, o której uczniowie nie mia- mają pojęcia, wykorzystywałaby Pani w swojej profesji?
o której uczniowie nie mają pojęcia. To, że śpiewam, to wiedzą, bo śpiewam non-stop na lekcjach, na przerwach, ale może nie wiedzą, że potrafię malować. To może to. Ja mówię wam, ja bym jakieś murale malowała, obrazy.
To jaki moment z Pani młodości czy studiów, spotkanie z kimś, książka, wydarzenie, które sprawiły, że pomysł byciu piosenkarką sprawiło, że jednak Pani została Pani nauczycielem?
Nie wiem. <laughs> Ja zostałam nauczycielem, bo tak naprawdę kiedyś, jak szłam na studia, to było dawno temu, to tak nie do końca jeszcze wiedziałam, kim chcę zostać. I stwierdziłam, że to chyba jest najbliższe temu, co chciałabym robić w przyszłości. No i pykło.
Czy może ten zawód, czy praca wciąż w Pani drzemie?
Piosenkarka? Tak. O to bardzo we mnie drzemie, bo ja ciągle śpiewam. <laughs> Także ja myślę, że to na pewno byłoby to, gdyby nie nauczyciel.
Dziękuję.